Może być?
Ja. Kim jesteście? Pracujecie dla CIA?
Dzień dobry, sierżancie Blackburn.
Kiedy mi wreszcie powiecie, co tu się dzieje?
18 godzin temu odebrałem telefon z Departamentu Bezpieczeństwa z informacją, że mają w areszcie żołnierza, z którym powinienem pomówić. Chodzi o atak terrorystyczny na Nowy Jork. Żołnierz utrzymuje, że wie, jak mu zapobiec. Najlepsze jest to, że według niego do zamachu ma dojść już dzisiaj. I oto jesteśmy. Powinieneś się przespać po przylocie. Wyglądasz jak gówno. Kto to jest?
To on. To Salomon.
A ty nadal wierzysz, że planuje zaatakować w Nowym Jorku?
A wy nie?
Dlaczego?
Bo tak powiedział.
Czytałem akta. Próbuję ratować swój tyłek. Nie wie, co nas interesuje.
Chwila, wysłuchajcie mnie. Później mnie pogrzebiecie.
Nie musimy cię grzebać. Już jesteś martwy. Nie wie, co nas interesuje.
Spokojnie, poczekaj. Chcę pójść tym tropem. Pomożesz nam złożyć do kupy scenariusz ataku, sierżancie. Jeśli będziesz współpracować, może wydobędziesz się z szamba, w którym tkwisz po same uszy. Jedyne, co musicie, sierżancie Blackburn, to wypełnić białe plamy. Jasne? Kiedy po raz pierwszy usłyszałeś o Salomonie i PLR?
9 miesięcy temu. Podczas operacji Łamacz Mieczy w irackim Kurdystanie.
Dobra. Słucham.
Go tell that long-tongued liar, go and tell that midnight rider, tell the rambler, the gambler, the backbiter, tell him that God's gonna cut him down.
Szajbus 1-3, tu dowódca Szajbusów. 2 kilometry do rubieży wyjściowej. Odbiór.
Przyjąłem.
Ej, wy też już kurwa nie wiecie, co my tu robimy?
Przestań zgrywać hipisa, Montes!
Tak tylko mówię, jeśli chodzi o PLR, powinniśmy teraz być w Iranie, a nie w Iraku.
Oni przechodzą przez granicę, stary. PLR to kozacy, łapiesz? Większych od nich ze świecą szukać.
Szajbus 1-3, tu dowódca Szajbusów. Sytuacja jest zmienna. Jak najszybciej udajcie się do punktu zbornego.
Tu 1-3, przyjąłem.
Kurwa, czemu się zatrzymujemy? Nasz cel znajduje się 20 kilometrów stąd.
Nie wiem, Montes. No, panowie, wszyscy wysiadać. Dobra, idziemy. Jazda!
Chyba spóźniliśmy się na imprezkę. Gdzie porucznik?
Tutaj, w prawo.
Dzięki! Zastanawiasz się czasem, czemu w tej części świata wszystko się tak ciągle pierdzieli?
Ja tylko sprawdzę.
Jest wszędzie, wiesz. Pełno masz go w nosie. Myślisz, że to smark, ale nie, to jest piach. Nie wiem.
Panowie, witam. Jak wiecie, przebiły się tu do nas jednostki PLR z Iranu. Robi się nieciekawie. Przypominam, że obywatele tego kraju nie są naszymi wrogami. Są nimi żołnierze PLR. O 9:30 straciliśmy kontakt z oddziałem Żmija. Mieli zbadać sprawę rzekomego ładunku wybuchowego w pobliżu bazaru Spinza. To ta gorsza część miasta. Nie wykluczamy udziału PLR. Macie udzielić wsparcia zaginionym żołnierzom, a jeśli będzie trzeba, wezwać śmigłowce ewakuacyjne. Jesteście oddziałem szybkiego reagowania. Liczę na was. Znajdźcie tych żołnierzy.
Bierzemy się za to. Chodźmy! Panowie, jesteśmy w niedoczasie. Poszukajmy tego patrolu.
Mamy jakieś dane na temat sił wroga w tej dzielnicy?
Spodziewajcie się najgorszego. Naprzód! Identyfikować cele.
Co to jest? Szkoła?
Kurwa, ciągle zapominam, że tam skąd pochodzisz, szkoły nikt na oczy nie widział.
Trzymać się razem. Rozglądać się.
Szeroka ta ulica. Odsłonięta.
Chwila, coś się zbliża. Cofnąć się, niech nas minie. Zniknął. Naprzód! Trójka! Black, ty i Matkowicz weźmiecie drzwi po prawej. Idę. Bierz dupę w troki, Black, już!
Ani jednego cywila. Nie podoba mi się to.
Ostrzał! Snajper! Rzucam granat dymny! Gdzie on kurwa jest? Dawać go do środka, no już, już, dalej! Ruszać się! Wciąż mamy snajpera! Wróg po lewej, przy murze! Wyszukujcie tyle. Utknęli się! Głowy nisko! Kurwa wie!
Walić!
Atakuje! Ostrzał! Godzina 12!
Nadchodzą! Zdjąć tego fagasa! Kryć się! Przemieszczają się! Jazda, jazda, za mną!
Nic ci nie jest?
Dobrze.
Okej.
Jestem.
RPG na moje 12! Pierwsze piętro!
Nie zbliżać się do samochodu!
Idą swoi, idą swoi! Wszyscy napierdalać w ten budynek!
Lek do mnie.
Cele po drugiej stronie parkingu.
Odskrzydlają nas!
Przemieszczam się.
Tam, tam!
Przełażą przez mur, prawa strona.
Kontakt z lewej! Dostał! Dostałem ich! Dostałem!